No, patrzcie. Gówno wybiło. Gówno wybiło. I patrzcie, jak równo płynie. Papier toaletowy, wszystko kurwa płynie. O, a se stanął i gówno robi. Uciekać, bo mnie zaraz opryskają. Ale pytanie jest, gdzie to płynie? Ta, do parku, na trawkę. Samochody rozchlapują. Tutaj se płynie, całą ulicą płynie te gówno. Tam gdzie tam do żadnego burzowca nie wchodzi, wszystko pozatykane. O, przelewa się, proszę, do parku. O, tutaj o, te ocieknie, o tu. Wszystko tam o na plac zabaw. Te gówno płynie. A, tutaj płynie. A, tu płynie, tak. Płynie, płynie, płynie. A, płynie. Tu se zakręca. I tutaj wpływa, o tam na łąkę, na drugą stronę ulicy ładnie wpływa. I całe wszystko zalane. O, całe to to zalane gównem. Wszystko zalane gównem z papierem toaletowym. Wszyściutko ładnie, tak. Tak dba urząd i kompania wodna o, o obywateli. To gorzej niż w jakichś kurczę krajach trzeciego świata, bo tam przynajmniej nie srają na placu zabaw. A tutaj się sra. Tak. Sra się. O, jak tam woda przepływa. Pod ławką. Tutaj z ulicy. Tak, bo oczywiście żadna studzienka nie działa. Wszystko jest pozatykane.
No, to chyba dziewczynka nie wie, co tutaj płynie. No. I tam sobie płynie aż do morza pewnie, bo żadna studzienka tego nie bierze, bo wszystko jest pozatykane. A zresztą zaraz się tam przejdę i, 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 i zobaczę. A przez trawkę to już może oczyszczone przepłynie. Kurwa ma. A rachunki za wodę trzeba płacić, a to powinna być tylko połowa rachunku za czystą wodę, bo gówno teraz mogę sam wylewać na ulicę. Jak w krajach trzeciego świata. I to tak od świąt płynie. <clears throat> A czy wcześniej płynęło, to nie wiem, bo mnie tu nie było. O. O. A nie, tu zaraz podejdziemy. Bliżej. Żeby wszystkim pokazać, że to z tej ulicy przepływa. Tak. Bezspornie przepływa to z ulicy. Te gówno. A jakaś podpaska. I dobra, i teraz idziemy, kurde, dalej. Gdzie to, jak już wszystko tutaj napełni tą trawkę tym gównem, gdzie to dalej popłynie? Już zaraz wszystkim pokażemy, gdzie to dalej popłynie. Tak, no widzicie, tu rzeka płynie normalnie. Ojej, jak jaka rzeka płynie gówna. A może wsiąka w tą trawkę? Kurde, mokro to jak pierona. Zapada się człowiek do, prawie do kostki w to tam błoto. No tak, tutaj dopływa, o. Tu.
Jakieś studnie są. Ej, nie wylewa się, wszystko, wszystko ładnie wsiąka. No, no to to jest ekologia prawdziwa. Gówno wylewa się na trawnik, pewnie żeby nawoziło. No. Nie, to dobra koncepcja jest. Tak, to taka nowoczesna koncepcja. W Warszawie tak samo. Co każdy deszcz to gówno wylewa się do Wisły. No to taka europejska koncepcja jest. No podobno wyszli z Anglii, ale, ale trzymają się tej koncepcji europejskiej, nowoczesnej. No. Tam w Warszawie też powiedzieli, że to, no a to tam Wisła jest tylko dobrze nawożona, to tam nie za żadne skażenie czy coś, tylko dobrze nawożona. No to se ptaki wybierają, może jakie gówno przypłynie smaczne. Albo jakie resztki z kuchni. A, wszędzie kurwa ta, z tej, z tej studni wy, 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 wybitej, wszędzie. To całkiem fajnie to to wsiąka, no. Niby glina, a taka chłonna. Ach. Ach. I o, wszystko pokryte gównem. Wszystko. Jeszcze raz pokażę dla niedowiarków. Płynie. A skąd płynie? Stamtąd płynie. Stamtąd płynie.
Tak, pięknie płynie te gówno. Tu z tej strony ulicy i z tamtej. Żadna studzienka po drodze nie działa, żadna. No bo po co? Wszyscy ci ludzie, co tu mieszkają, to powinni zniżkę dostać na wodę. Tylko połowa rachunku. Za czystą wodę. Bo gówno to se mogliby sami na ulicę wylewać. No. Odpalił samochód. O, jak ładnie płynie. Oj, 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 oj. Oj, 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 oj. O, jak ładnie gówno płynie. Wszędzie gówno, o. O, ta. Ta. Widzicie, jakie ładne gówno. Tak, już zniszczenia na jezdni widać. Asfalt już wybiło. Wszystko już zniszczone. No. O, papieru toaletowego wszędzie pełno. Tak. Piękne gówno. Wszystko gównem zalane. Jaki kraj? Takie sieci wodociągowe. A tam studzienka jakaś jest, ale oczywiście nic nie wchodzi. I to jakaś następna jest, też nic nie wchodzi. Bo po co? Ale tych pachołków nastawiali od chuja. No, to widzicie. Jak gówno płynie, o. Takie gówno płynie. I tak wybija, o. Takie gówno, o. I tak wybija, o. O. No. Bo po co robić? A oni podobno do Mash Green jeżdżą to wy- wysypać, bo jest oczyszczalnia ścieków, kurde, kilometr dalej. I mogliby spokojnie tutaj we czterech, to by wszystko może wyciągli, jakby szybko jeździli. Ale nie. Trzeba jechać do Mash Green. No. Ta, ta gówno widzicie tu płynie, o. O, tu widzicie całe te gówno płynie stamtąd. Stamtąd. O, tutaj płynie, o. Mm.